Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Swiatek, aka Świątek. No i witam was w kolejnym odcinku z American Truck Simulator. Jak widzicie, znowu będziemy sobie lecieli, znowu niestety sami, e, ponieważ znowu z nikim mi się nie udało nagrać. Byłem już umówiony z jedną osobą, e, niestety do spotkania nie doszło jeszcze, mm, dlatego też więc po prostu tak to wygląda. Nagrywamy dzisiaj znowu sami. Em, dobra, jesteśmy w Fresno. Weźmy z Fresno. Najlepiej ja bym wziął sobie gdzieś, gdzie nie mam odkrytego miasta, czyli na przykład San Rafael. Czy mamy z Fresno do Ra-, San, do jak? San Rafael, o. San Diego, really. Jest do San Rafael, to bierzemy kopaczkę do San Rafael i lecimy, tylko czekajcie, bo ja świateł chyba nie mam, nie? A nie, mam światła. No one są po prostu takie słabe. Okej. Okay. W każdym bądź razie dzisiaj mam kilka komentarzy do przeczytania, ponieważ kilka takich nawet fajnych się pojawiło. E, niestety e, nie będą się one pojawiały na odcinku tak jakbym chciał, ponieważ e, mam bardzo ograniczony czas co do montażu, ponieważ no, można powiedzieć, że za kilka godzin wyjeżdżam już, więc muszę jeszcze wszystko obrobić, bo mam kilka materiałów i renderować i wrzucić, tak więc no niestety, tak jak mówię, mam czas ograniczony, ale będę czytał niki osób, które te komentarze wysyłały, tak więc mam nadzieję, że nikt się nie poczuje urażony. Okej. I powinienem pojechać prosto. Czy ja zjadę? Chyba zjadę, nie? Chyba tak. Mam przynajmniej taką nadzieję. E, tutaj jeszcze nie. E, tak, zjadę, dobra, to gitara. To mi się podoba. E, zaraz przeczytam wam pierwszy komentarz, tylko wej-, zajedziemy na bazę. Mm, i będę wam coś już e, mógł przeczytać. Ale mówię, najpierw dojedziemy na bazę, co by było tak na spokojnie. Bez e, żadnego pośpiechu. Tak, wiem, że nie zatrzymałem się. E, ale tak jak mówiłem już nie raz, nie dwa, ja chcę w tej grze się bawić. Tym bardziej, że gram na single player, więc nikomu gry nie psuję. Eee, o, wiem, wiem co mogę wam powiedzieć. Ostatnio na live'ie, który był e, zrobiony wraz z Cytrusem. Czemu? Serio? On się nie zmieścił wtedy? Myślałem, że już przyjechał. E, w każdym bądź razie mm, myślałem... Myślałem, bo czemu ja mówię myślałem? Skoro o tym mówiłem. W każdym bądź razie, czekajcie, na razie wezmę sobie bezpada, bo ja nie wiem, gdzie ja tu mogę przyjąć misję w ogóle.
Tutaj. A, tutaj, o dobra. Już widzę. No tak się zastanawiałem właśnie, gdzie ja mogę przyjąć misję. Um, na live powiedziałem, że prawdopodobnie będę sprzedawał swoją kierownicę i prawda jest taka, że będę to robił. E, jeszcze nie wiem kiedy, ale będę to robił, ponieważ e, tego A T S-a i E T S-a nie nagrywam i nie będę nagrywał nie wiadomo jak dużo. To jest po pierwsze, a po drugie e, o wiele wygodniej wydaje mi się, że mimo wszystko, nie wydaje mi się, wiem o tym, że o wiele wygodniej i tak mimo wszystko gra mi się na padzie. Nie mam po prostu czasu, tak? Jeśli miałbym czas na granie na mm, kierownicy, to, mm, to po prostu bym to robił, tak? A że tego czasu nie mam i jeśli mam podłączać tą kierownicę raz w tygodniu na około, nie wiem, pół godziny do godziny max, no to troszkę się to mija z celem. E, Dobra, czekajcie, bo ja teraz nie wiem, czy ja muszę odbić w tą po lusterkach. Okej, chyba tak o, dobrze mówię? Dobrze mówię, o, na lusterka chyba zaczynamy cofać już powoli. E, w każdym razie, tak jak mówię, e, prawdopodobnie właśnie będę tą kierownicę sprzedawał. Aha, tutaj też mogliśmy wyjechać. Czyli są trzy wjazdy chyba na tą bazę, o ile dobrze policzyłem. Albo mi się coś pokićkało. Eee, a nie, dobra, wyjechaliśmy teraz tu, gdzie przyjmowali... Nie, czyli dwa wyjazdy. Bo pierwszy jest ten, którym wjechaliśmy i drugi ten teraz, którym wyjechaliśmy. Eee, w każdym bądź razie mówię, no kierownica prawdopodobnie będzie sprzedawana. Jeśli będę ją sprzedawał, bo wiem, że parę osób byłoby chętnych na jej kupienie, to będę wam podawał info. Mm, oczywiście oferta, która będzie dla mnie najbardziej atrakcyjna, zostanie przyjęta. Oczywiście nie będę chciał z was wyżreć nie wiadomo ile kasy, ale tyle, ile mniej więcej ona stoi, będę chciał po prostu za nią uzyskać. E, ale mówię, jeśli będę ją sprzedawał, to na pewno taką informację e, dostaniecie. Ponieważ, tak jak mówię, wiem, że parę osób byłoby chętnych na jej e, zakup. E, więc to by było tyle, jeśli chodzi o takie sprawy, można powiedzieć, organizacyjne. A teraz już zacznijmy czytać komentarze naszych, e, moich kochanych widzów. Więc pierwszy komentarz jest od użytkownika Cichy zero zero jeden. E, Świątek wariat, ile czasu składałeś komputer, który obecnie posiadasz i ile na niego wtedy wydałeś? Pozdrawiam. Również pozdrawiam, e, Cichy. E, I odpowiadając na twoje pytanie, wydałem na niego, na komputer e, trzy lata temu, ponieważ trzy lata, prawie trzy lata temu składałem komputer, e, trzy lata będzie w czerwcu, e, i wydałem na niego wtedy trzy tysiące osiemset, o ile dobrze kojarzę. Jeśli ktoś chce wiedzieć, jakie ma specyfikacje, to zapraszam na hitboxa Cytrus N Swiatek sześć. E, tam jest wszystko podane, ponieważ sam dokładnie teraz specyfikacji tych nie, nie pamiętam. Em, więc jak coś, to zapraszam właśnie na hitboxie. Na samym dole tam są podane specyfikacje i mój internet również. Em, co do tego, ile czasu go składałem? Eee, Trochę czasu jednak było, ponieważ szukałem po różnych forach, pytałem się ludzi. I generalnie do tej pory żałuję, że po prostu nie dołożyłem troszkę więcej pieniędzy. To było też spowodowane tym, że jako tako miałem tatę nad uchem, tak to nazwijmy. Czyli po prostu ja bym dał wtedy, bo miałem możliwość zapłacenia więcej za komputer, ale tata stwierdził, że po co mi taki komputer, że nie ma sensu wydawać tyle pieniędzy na, na komputer właśnie. No i przez to mam po prostu i piątkę, którą już powoli byłoby trzeba wymienić. Mam na pewno kartę graficzną, którą zdecydowanie trzeba wymienić. Ramy, które wcale nie są jakieś super ultra, zwłaszcza do renderowania. I w ogóle wszystko jako tako się średnio trzyma, bez S D, S S D K i ogólnie wszystko jakoś tak mm, średnio. W każdym bądź razie, no mówię, na pewno będę chciał ten komputer wymienić i mm, wtedy już troszkę zainwestuję sobie w niego, ale to jeszcze troszkę, ponieważ yy, tak zwanej maniurki brak. E, dobra, kolejny e, komentarz e, od użytkownika Kacper Juszczyk. Czy jak będę pracował jako kierowca tira, to czy będę nagrywał relacje z tego, jak pracuję? Pozdrawiam. Również pozdrawiam Cię, Kacprze. I co do odpowiedzi na Twoje pytanie. Aha, tu już możemy pięćdziesiąt pięć jechać, to się rozpędzimy. E, co do Twojego pytania. I w sumie co do mojej przyszłości, ponieważ ja mówiłem jakiś czas temu, jeszcze na kanale tym drugim, że prawdopodobnie, inaczej, nie że prawdopodobnie, tylko że po prostu zastanawiam się nad tym, czy przypadkiem nie pójść na mm, trackera. I powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to nie było takie chwilowe. Generalnie nie mam nic przeciwko temu. Jeśli dałoby radę, jeśli by się udało, to oczywiście z chęcią bym poszedł. Ale chyba aktualnie mimo wszystko ciągnie mnie troszkę bardziej w stronę wojska. I pomimo tego, że dużo osób mi to odradza, ponieważ mówi, że w wojsku już jest kolorowo i w ogóle, w ogóle, to jakoś mnie tam ciągnie. Być może dlatego, że mój tata jest zawodowym żołnierzem i jakoś, no, widzę, że wcale tak źle nie jest. Praktycznie z drugiej ręki to widzę. Czy można by nawet rzec z pierwszej. Teraz pytanie, czy będzie nam coś jechało? Nie, chyba nie. Dobra. I, i widzę, że jakiejś tam tragedii nie ma. Tak więc, no mówię, no zastanawiam się nad tym. Zastanawiam się nad trackerem, nad właśnie jeszcze żołnierzem oraz wieloma innymi rzeczami. Ja nie wiem tak naprawdę, co ja bym naprawdę chciał robić jeszcze, pomimo tego, że już powinienem wiedzieć, tak? Ponieważ jestem po w czwartej klasie technikum, za chwilę kończę szkołę, piszę matury i powinienem wiedzieć, co chcę robić, a ja dalej tak naprawdę nie wiem, nie jestem dalej jakoś konkretnie określony. Wydaje mi się, że jest to aktualnie coraz częstsze, ale no nie wiem, no i ja po prostu nie jestem konkretnie jakoś sprecyzowany na jeden zawód. Teraz taką, musimy zobaczyć, za ile będziemy mieli nocleg na normalnej drodze. Czy tam dojedziemy? No już powinniśmy spać. No dobra, zaryzykujmy. Będziemy spali po drodze, obstawiam, bo nie ma innej opcji. pięćdziesiąt osiem, okej, zablokowaliśmy troszkę naszego kolegę z tyłu. Przepraszam cię bardzo. Bo moglibyśmy tutaj zjechać, ale nie chce mi się zjeżdżać z trasy. I chyba, no, zaryzykujemy. Jeśli będziemy spali po drodze, no to trudno. E, tak więc co do mojej przyszłości, to tak, ale co do samego nagrywania, jakbym był już trackerem, to wydaje mi się, że bym coś tego nagrywał, bo fajne, fajne relacje z tego mogą wyjść. Tym bardziej jeśli jeździ się po miast, po nie tyle miastach, tylko po prostu po miejscach, gdzie jest dobry zasięg i tak dalej. E, również można sobie robić chociażby transmisję live z telefonu, e, czy nawet z laptopa. E, tak więc e, również fajną opcją byłoby właśnie mm, jeżdżenie sobie, oczywiście nie samemu, tylko we dwójkę. I jedna osoba by właśnie miała laptopa, tak, ustawiona byłaby kamerka na nas i po prostu jedna osoba by czytała komentarze, we dwójkę byśmy sobie odpowiadali. Fajna również opcja by z tego wyszła. Tak więc jeśli chodzi o nagrywanie, jeśli byłbym trackerem, to na pewno jestem za, tylko pytanie jeszcze, w jakiej postaci miałoby to, jakby miało to wyglądać i, i takie tam sprawy. Dobra, kolejne pytanie od Maćka Nawrockiego. Pozdrawiam kolegę. Um, jaki chciałbym mieć samochód? Kwestia samochodu mojego jest to kwestia tak naprawdę... Oluju, gdzie ty jedziesz? No ja tu się rozpędzam, właściwie nie rozpędzam, a już powoli hamuję, no ale chciałem cię i tak wyprzedzić, a ty mi wjeżdżasz na pas. Ale na szczęście bardzo dobrze A I się zachowało i schował się. Schował się tam, skąd wyjeżdżał. O dziwo. Dobra, zjeżdżamy sobie w lewo. Co do samochodu, mam wiele wizji na temat tego, co, jakie auto chciałbym, a co wyjdzie ostatecznie, to nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, bo po pierwsze nie mam jeszcze pieniędzy, żebym mógł już konkretnie myśleć, a po drugie, zanim te pieniądze będę miał, to jeszcze troszkę czasu minie i może się okazać, że będą o wiele fajniejsze auta w przedziale cenowym, który mam.
określony przez samego siebie, czyli do dziesięciu tysięcy, e, więc e, po prostu poczekam sobie i tak i dopiero jak będę w bliżej już kupywania, to wtedy będę coś szukał w, tej, w tym przedziale, ponieważ mówię, e, może się okazać, że po prostu za chwilę coś w tym przedziale się nowego pojawi, ponieważ zacznie cena mega spadać i po prostu wtedy tutaj jest zjazd, tutaj, tutaj było? Nie, dalej troszkę, dobra, udało nam się dojechać, więc jest um, szczęśliwy, ponieważ dojechaliśmy na postój bez żadnych większych problemów, tylko teraz tak o, tu jest agencja pracy, a postój, a no tak, jest motel, dobra. Zajeżdżamy sobie na motel, na motelu sobie staniemy, odpoczniemy i jutro z rana wyruszamy w dalszą podróż. Mogę się gdzieś tu zatrzymać, czy muszę tu zajechać na miejsce? Muszę chyba zajechać. Średnio mi się chce. Co się tam zahaczyło znowu? Panie kolega. Dobra, nie chce mi się dokładnie stawać, więc... A, nie radio. E, więc sobie staniemy tak o. Okej, enter. Odzyskujemy siły. E, dziesiąta, dwunasta, w pół do pierwszej prawie już. To to późna pora. Mam nadzieję, że w nic nie zahaczymy. Nie widać przez te... A, jednak zahaczyliśmy. E, w każdym bądź razie przez te filtry naprawdę nie widać nic. Bo o ile dobrze kojarzę, to to są filtry, te takie rury, które mamy po lewej, po prawej stronie przy lusterkach. Znaczy za lusterkami, ale w lusterkach je strasznie widzimy. Jak się wychylimy, to też tylko i wyłącznie właśnie nie widzimy. Um, jak widać, kierowcy bardzo ładnie zarabiają. No może nie są to jakieś wielkie sumy, bo to są tysiące, ale na, mimo wszystko bardzo ładnie zarabiają. Osiągnął nowy poziom, więc y, pracownicy bardzo dobrze się rozwijają. Bardzo mi się to podoba. My jedziemy w prawo. Czekajcie, aha, bo mamy zielone światło. Dobra, ja mówię, czemu ja... Znaczy zastanawiam się, czemu ja stoję. Czekajcie, czy ja mam długie włączone? Nie. O, teraz miałbym, dobra. Czyli jest tak, jak wszystko powinno... Wszystko jest tak, jak powinno być. Eee, dobra. Kolejne pytanie szukamy sobie. Czekajcie, ja się tylko rozpędzę i ee, wrzucę ten pomat. Dobra, rozpędzaj się, rozpędzaj się. Ciśnij, ciśnij, ciśnij do przodu. Ciśnij, ciśnij, ciśnij do przodu. Robert Lewandowski. He. Mam jakiegoś Roberta L w e, tym. A, jedna osoba się też pytała, nie wiem, czy znajdę ten komentarz, ale w każdym bądź razie pozdrawiam tą osobę i pytała się, czy zacznę od nowa swoją karierę w A T S-ie. Nie, nie zacznę nowej, ponieważ nie widzę sensu. Nie widzę sensu, żeby zaczynać... Nie, nie zjeżdżamy, bo zaraz będzie tutaj z tego pasu tylko i wyłącznie zjazd będzie. Nie widzę takiego sensu, ponieważ mamy tutaj bardzo fajnie już firemkę rozwiniętą i wszystko, wszystko, tak więc Mówię, nie widzę sensu po prostu, żeby rozpoczynać wszystko od nowa. Eee, jest tak i tak te odcinki na razie pojawiają się singla, ale być może, no mam nadzieję, że w końcu to wypali, jakoś dostanę cynka i będziemy mogli ruszyć z naszą taką ekipową jazdą w A T S-ie. Dobra, czekajcie, bo tu bramki są, ale na szczęście są tutaj um, opcje takie, że możemy sobie przejechać i nam zabiera automatycznie coś ala, jak się nazywa to w Polsce, cholera, e, Viatol, o, coś ala Viatol. E, dobra. Co my tu mamy? Super odcineczek, aczkolwiek mógłbyś podgłośnić dźwięk ciężarówki, ponieważ jak dla mnie jest to melodia dla ucha, łapka oczywiście leci w górę. Pozdrawiam, Kamil Kuźma. Również pozdrawiam, w tym odcinku postaram się troszkę głośniej dać muzyczkę, a właściwie nie muzyczkę, tylko dźwięki z mm, e, gry, żebyś mógł lepiej słyszeć właśnie e, ciężarówkę. E, Michał Dzik pyta, czy pijesz zieloną herbatę e, <laughs> z podejrzliwą minką? E, zieloną herbatkę? Nie, ja w ogóle herbat nie lubię. E, podobno wspomaga odchudzanie, ja ją piję od około roku i wydaje mi się, że coś daje. P S, oglądałem ten stream dwadzieścia cztery H i czy wy wszyscy razem będziecie w pięć osób? E, tutaj widzę, że kolega wie, o co chodzi, z jaką ekipą miałbym nagrywać. E, w każdym bądź razie w pięć osób. Czekajcie. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, w pięć osób. Było sześć na streamie, ale jedna osoba nie nagrywa, więc tak, w te pięć osób. Eee, I co tam do zielonej herbaty? Słyszałem właśnie, że zielona herbata wspomaga odchudzanie. Eee, nie wiem, czy to są mity, czy to jest potwierdzone, ale, ale słyszałem. Aczkolwiek powiem wam, że ja ostatnio e, zacząłem sobie chodzić na siłownię, nieregularnie, ale staram się, żeby chociaż dwa razy w tygodniu być na siłowni i przede wszystkim liczyć sobie nie tyle to, ile jem, i inaczej. W sumie liczę, liczę to, co jem, to ile jem, ponieważ liczę sobie kalorie. Pobieracie sobie specjalny, specjalny, Boże, byle jaki program tak naprawdę na telefon, który po prostu będzie wam liczył kalorie. I znaczy ja tak robię, nie, nie mówię, że wy, wy to powinniście robić, tak, bo ponieważ ja mówię wam, co, co ja robię. No, ale mówię, od tygodnia około robię tak, w tym tygodniu byłem dwa czy trzy razy w ty-, byłem na siłowni, e, plus dodatkowo e, mówię, liczę sobie kalorie. Nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jak się ograniczać, tak? Według tego programu, jak ja tam sobie wszystko powpisywałem, czyli że chcę schudnąć do osiemdziesięciu pięciu i tak dalej, i tak dalej, swoją aktualną wagę, no to wyliczyło mi, że powinienem dziennie trzy dwieście jeść. Staram się po prostu tego limitu nie przekraczać. Dodatkowo od czasu do czasu, co drugi dzień właściwie, robię sobie w domu pompki, sam dla siebie, od tak, nie już jakoś tam treningowo i w ogóle, w ogóle, tylko tak jak mówię, tak już bardziej luźno. I, i wydaje mi w sumie efekty, ponieważ po pierwszych trzech dniach zauważyłem, że każdego dnia schodzi mi około trzysta, trzy deko, czyli trzysta gramów, tak? A to jest całkiem ok wynik. To wychodzi nam ile? Na siedem dni razy siedem, dwa, jeden kilograma w tygodniu. To jest i tak dużo, ale to się z czasem i tak stabilizuje, bo zawsze na początku pierwsze dni, jak na jakąkolwiek dietę się przejdzie, to zawsze pierwsze dni są takie najbardziej efektywne, później się to stabilizuje. W każdym bądź razie na tydzień tak około półtorej tygodnia byłoby w miarę optymalnie, więc co my tu mamy? No dobra, zajedźmy na maksa. W każdym bądź razie, no mówię, ja sobie zacząłem coś tam ogarniać i jak na razie jestem z tego zadowolony. Czekajcie, teraz pytanie, czy my sobie tam zmieścimy, czy byśmy mogli sobie... A, nie zmieścimy się tam. Hmm, hmm, hmm. Tutaj kolega, nie powiem co robi, smyra barierkę. Hmm, hmm, myry, myry, myry. E, dobra, my się spróbujmy tutaj jakoś złamać, tak? Co byśmy mogli sobie nawrócić. A czy inaczej, spróbujmy, spróbujmy po prostu nawrócić. Właśnie, o to mi chodziło. A później, jak już się nawrócimy, znaczy, no, no, nawrócić siebie też można, wiadomo. E, w każdym bądź razie nie o takie nawracanie mi chodzi. Em, dobra, mm, to teraz idziemy sobie tu i jedziemy tyłem, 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 odbijamy mocno. Aha, kolega, kolega, troszkę mnie podniosło. Nie, za późno po prostu zacząłem skręcać. Okej. Mm, dobra, teraz zaczynamy od samego początku. Od samego początku, okej. Tak, o jak na razie nam wychodzi. W drugą odbijamy. W drugą, w drugą, w drugą, w drugą. Troszkę nieudolnie. Czekajcie, teraz ja chcę w tą, ale nie. Ja. I będę się teraz tak miotał między jednym a drugim, między młotem a kowadłem.
Powiem wam, że wrąbałem się w niezłe bagno. Nie wiem, czy nie będzie szybciej po prostu nacisnąć Enter, ponieważ e, ja aktualnie z tego praktycznie nie mam szans wyjechać. Mm, poza magicznym kręceniem kierownicą, ale pytanie, czy to mi się w ogóle jakkolwiek opłaci, ponieważ bardzo, bardzo źle wjechałem i do tego się przyznaję otwarcie, bez bicia. E, I nie sądzę, żeby jakkolwiek udało mi się z tej sytuacji wybrnąć, aczkolwiek no spróbujmy. Na szczęście obrażeń żadnych nie, obrażeń, Boże, uszkodzeń za to nie dostajemy. A za chwilę się zablokujemy na amen. Czekajcie. Ostatnie szanse tak naprawdę, bo tu zaraz mamy ograniczenie. Nie damy rady. Nie damy rady. Enter. Po prostu. Nie damy rady. Eee, tak więc to by było tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodobał. Na kilka pytań odpowiedziałem na tyle, ile mi się udało. To ja mówię, trzymajcie się do kolejnego. Miłych świąt, wesołych świąt, ponieważ to dostajecie w sobotę, więc... E, jeszcze wesołego dyngusa, smacznego jajka, e, jak to się mówi, szukajcie zajączka i do usłyszenia w kolejnym materiale jutro. Jutro dostaniecie dwa materiały, jeden dostaniecie o godzinie dwunastej, a drugi o godzinie piętnastej. Ten o dwunastej to jest taki bardzo, bardzo króciutki materiał, ale taki bonusowy. Po prostu stwierdziłem, że a co, po prostu dla was nagram, a oczywiście o piętnastej dosta- o szesnastej dostajecie normalnie e, filmik i będzie to Far Cry. E, już wam mogę zaspoilerować. Tak więc tyle, do utrzyma- do usłyszenia, do następnego, na razie, papa, pa, żegnajcie i pa, pa. Czemu tyle razy mówię papa? Nie, na razie.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.